No siemanko, siemanko kochani, witam Was dalej na kolejnych grudniowych miłosno-relacyjnych czytaniach. Słuchajcie, zakończyliśmy sobie w dniu wczorajszym karty na raku. Teraz, moi drodzy, przerobimy sobie kolejne cztery znaki. Będzie to lew, będzie to panna, będzie to wagusia i będzie to skorpionek, moi drodzy. Ale jeszcze dzisiaj wejdą ostatnie cztery znaki, czyli strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. Tylko kochani, zrobię sobie delikatniusią przerwę po tym czytaniu, żeby, słuchajcie, chwycić oddech, zjeść coś, bo moi drodzy, oczywiście gdzieś w dużej mierze, słuchajcie, no tutaj też się zagadam, zagadam, po prostu muszę jakoś, że tak powiem, się odżywić, napoić, żeby mój umysł pracował dla kolejnych ostatnich czterech znaków, więc moi drodzy, z lekkim opóźnieniem, ale wejdą jeszcze kolejne znaki dzisiaj, żeby zakończyć całą dwunastkę. Słuchajcie, tak jak wiecie, dzisiaj rano wspomniałam, żebyście nie podglądali, gdyż karty dla Was od wczoraj zalegają moje biurko, moi drodzy, bo chciałam to zrobić jeszcze wczoraj, ale słuchajcie, tutaj jeszcze jakieś ludzie zaczęli pisać o to, tamto, trzeba było jakieś tam pewne sprawy, słuchajcie, z jakimiś ich problemami poustalać. Dodatkowo jeszcze wieczorem, kochani, musiałam też zabrać się za ryty, więc sama z sobą musiałam zrobić porządek, żeby z oczyszczoną głową do tych rytuałów się, kochani, zabrać. Więc no wczoraj już się to nie udało. Natomiast karty są, że tak powiem, tutaj, że tak powiem, wsiąkają w moje biurko od wczoraj i wystarczy je w tej chwili tylko, kochani, omówić. I tym samym, moi drodzy, będziemy teraz je omawiać i zaczniemy od relacji miłości w miesiącu grudniu dla lwa. Drogie lwy, moi drodzy, waszą wiodącą kartą jest karta mówiąca o tym, że wy coś tutaj budujecie. Słuchajcie, tak jakby byście po jakiejś fazie, powiedziałabym, wiecie co, ja tak widzę to tak trochę jakby na tej zasadzie, bo to są karty dopowiadające, to tak umówmy się od razu, tak, żeby było wiadomo, o co chodzi. To nie jest ciąg dalszy, tylko to, z czego to się wszystko wzięło. Słuchajcie, widzę takie lwy, które gdzieś mogły mieć taką niepewność. Tak trochę se siedziały w jakiejś relacji i nie miały w czymś jakiejś pewności, nieupewnione były w czymś, coś im nie pasowało, być może mieliście nieufność, być może coś Wam śmierdziało, być może, słuchajcie, próbowaliście dociec czegoś, bo intuicja, być może, słuchajcie, podpowiedzi Waszej duszy, umysłu, czego by to nie było, mówiły Wam, że coś jest nie do końca pewne, że coś jest nie do końca tak, jak powinno być. Może nie byłyście pewne jakiejś decyzji Waszego partnera, może nie byliście pewne, czy partner na coś się zgodzi, czy partner myśli i patrzy w tym samym kierunku, co i Wy, bo tak też mogło być. Bo tutaj ktoś już wychodzi z jakąś rozmową, ktoś wyszedł albo będzie wychodził jeszcze z jakąś koncepcją, pomysłem, z jakąś sytuacją, co dalej, co robimy, co planujemy, w co inwestujemy, co budujemy, tak? Natomiast poprzedzone to jest kartą mówiącą o tym, no kuźwa, no nie mam pewności, no nie wiem, czy to jest sens, czy No nie wiem, no czuję wewnętrznie, że no nie mogę spać spokojnie do jasnej choinki, tak? To jest coś takiego, słuchajcie. I gdzieś mogły być tutaj takie lwy, które taki, no słuchajcie, gdzieś klimat miały. Czy ja w dobrą stronę idę, czy ja w dobrą stronę podążam, czy partner, partnerka będzie chciała tego, co ja, czy to jest w ogóle dobry pomysł, żeby tutaj coś tworzyć, budować. I tymczasem, moi drodzy, w grudniu wy z czymś ruszacie do przodu. To mogą być, słuchajcie, kwestie faktycznie pod kątem bardziej finansowym, planowym, inwestycyjnym, bo mamy jednak mimo wszystko, kochani, monety. No ale oczywiście nie będziemy tutaj mówić, że poszliście do przodu z jakąś pracą, tak? Bo to nie o to chodzi. Bardziej powiedziałabym, że budujecie coś, rozwijacie coś, wy się w czymś upewniłyście, drogie lwy, i gdzieś stwierdzacie, dobra, mogę na tego konia postawić, tak? Wiecie, o co chodzi, no dobra, może nie na konia, bo zaraz tutaj Sobolewska dorobi do tego, słuchajcie, swoją ideologię i wyjdzie co wyjdzie, ale wiem, o co chodzi. Mogę śmiało, słuchajcie, takie kroki robić, mogę w to inwestować, mogę się w tym, bo jestem już upewniony czy upewniona w coś, tak? Albo w kogoś. Słuchajcie, to mogą być Wasze plany na zasadzie budowania związku, budowania relacji, zakupu mieszkania, zakupu domu, remontu domu, Sobolewska, to tak na marginesie, bo teraz mi się przypomniało, że tam podłogi wymieniasz, kurde, cudawianki robisz. To też może być tego typu, słuchajcie, rzecz, bo oczywiście my inwestujemy tutaj w coś, gdzie żyjemy i inwestujemy również w stabilizację relacji. Tutaj ewidentnie, słuchajcie, mamy chłopa, mamy babę, stoją przed swoją własną chałupą, są zadowoleni z tego, co razem stworzyli. A więc bardzo prawdopodobne, moi drodzy, że lew będzie coś chciał dla tego domu, dla rodziny zrobić, dla tego związku również zrobić, zainwestować i bardziej zaangażować się w jakąś relację, zbudować coś, jakieś fajne podłoże, moi drodzy, dla siebie i to jest być może to. Ale poprzedzone to jest jakąś taką sytuację, w której lew, moi drodzy, nie miał w czymś do końca przekonania. Było to poprzedzone jakimś takim stanem, w którym nie czuliście, czy to jest dobry ruch. No nie wiem, nie wiem, muszę to wszystko przemyśleć, muszę to wszystko obgadać. Czuję, że jest gdzieś może jakiś haczyk, więc ja może to skontroluję, zobaczę i wy to sprawdzacie. I po sprawdzeniu tego, bądź też tudzież, nie wiem, za sprawą cudu jakiegoś, który mógł się gdzieś wydarzyć, lew już nie ma tych problemów i lew pełni, powiedziałabym, takiego zadowolenia rozpoczyna tutaj budowanie czegoś. Oczywiście nie musicie to być wy. Mogło tutaj chodzić też o waszego partnera, który zwyczajnie, kochani, przemyślał coś, dorósł do czegoś albo określił się w czymś, tak? Bo tutaj mamy niepewność, a tutaj mamy kogoś, kto jest określony.
Kogoś, kto chce się zaangażować, kogoś, kto chce coś budować, kogoś, kto nie wyobraża sobie życia bez Was, tak? Ktoś, kto chce tutaj z Wami cokolwiek stworzyć. Więc być może, kochani, to jest to. Tutaj po prostu ktoś przyjeżdża, dobra, okej, już dorosłem, dobra, okej, już wiem, czego chcę. Tutaj jestem, proszę podpływać, już możemy coś razem działać, robić. No i faktycznie w miesiącu grudniu Wy jakby z tej niepewności wychodzicie, widzicie, że nastawienie Waszej drugiej połowy jest pozytywne albo zadowalające w tym momencie i Wy możecie spokojnie tutaj z czegoś się cieszyć, coś budować, coś rozwijać, tak? Bo tutaj w tej głównej karcie wiodącej pokazuje się karta mówiąca o tym, że lew czuje, że otrzymał to, co chciał, czuje się komfortowo w tym, co tutaj robi, sam czy z partnerem oczywiście, ale widzi też, że partner jest w gotowości takiej, że jakby nastawiony jest pozytywnie na niego, więc lew nie musi się już tutaj, wiecie, tak trochę cykorzyć, bać, obawiać, siedzieć i dumać, po prostu został o czymś zapewniony. Więc drogie lwy, gdybym miała tak w takim dużym skrócie powiedzieć, to jest to taka sytuacja, koniec z niepewnością, budujmy ten związek, tak? Czy też inwestujmy w coś, czego chcemy inwestować. Drogie lwy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę Wam oczywiście tutaj, słuchajcie, pięknego, owocnego grudnia. A my przechodzimy teraz do panny. A co u panienki? Słuchajcie, kartą wiodącą u panny jest karta dumania, myślenia, zastanawiania się, wyboru, słuchajcie, jakiejś opcji, bo trzeba podjąć jakiś wybór. Dlaczego mówię trzeba? Dlatego, że kochani, tutaj faktycznie gdzieś są jakieś sprawy, które mocno mogły Was lękać, niepokoić, mogliście czegoś się obawiać. Diabeł pokazuje tutaj ogromny, powiedziałabym, takie podłoże, być może u niektórych nawet toksyczne, które wymagało tutaj, być może, słuchajcie, uporządkowania pewnych spraw, wymagało tutaj w Waszych relacjach porozmawiania, dojścia do jakiegoś konsensusu, dojścia do jakiegoś wspólnego mianownika. Gdzieś tutaj jakieś propozycje mogły, kochani, wyjść w Waszym kierunku. No i teraz panna siedzi i mówi, a no dobra, dobra, no to teraz co ja mam zrobić, nie? No tutaj wyszła jakaś propozycja, no to godzić się, czy się na przykład na to nie godzić, co wybrać innymi słowy. To jest raz, ale te karty, kochani, pokazują jeszcze mi inny aspekt sytuacji, a mianowicie Wy możecie oczywiście, kochani, jak najbardziej być w jakiejś relacji, ale jest coś, co Was korci. Jest coś, co Was strasznie ciągnie. Nie wiem, co to jest, nie mam bladego pojęcia, ale prowadzi to do takiej sytuacji, w której panna grubo się zastanawia nad tym, czy to przyjąć. Dlatego, że mamy diabła, diabeł wychodzi z propozycją, czyli coś nam chce dać, przychodzi, mówi, masz, proszę, weź to. A wy, ojejku, jakie to fajne, ja pierdzielę, No jak ja tego chcę, no nie mogę przestać o tym myśleć, no Jezu, jak mnie to ciągnie. To może być oczywiście kusiciel, to może być podrywacz, to może być ktoś, kto Wam się ogromnie podoba. Możecie być na przykład singlem, który dostaje propozycję jakiegoś zenka, słuchaj stara, może bądźmy razem, coś tam fajnie się pobawimy, coś tam będziemy robić, a Wy teraz ojeju, jeju, jak mi to ciągnie, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić, no i w grudniu, co ja mam zrobić, co ja mam zrobić, czy ja mam to wziąć, czy mam tego nie brać, snujecie myśli, snujecie scenariusze, co będzie, co nie będzie i tak dalej, i tak dalej. Może oczywiście też tak, kochani, być, bo to też może być kusząca propozycja, której nie potraficie odmówić i na tą okoliczność, kochani, w Waszej głowie powstaje w miesiącu grudniu chaos, który prowadzi do takiej sytuacji, że panna siedzi i jedyne co robi, to wiecznie myśli. Może myślicie, słuchajcie, o zenku podrywaczu, czyli przychodzi jakiś, wiecie, poboczny, słuchajcie, tam, no nie chcę powiedzieć pajac, nie, bo to czasami, słuchajcie, może być naprawdę ktoś mega kuszący, taki, kto by miał odmienić Wasze życie w kosmos, tak? Ale siedzicie i myślicie o tym kimś, słuchajcie, od kogo nie możecie oderwać myśli po prostu zwyczajnie i cały czas w głowie snujecie myśli, scenariusze, Jezu, jakby to było, a to to, a to to, co ja mam zrobić, teraz ja nie wiem, przyjąć to czy nie przyjmować, bo ta propozycja tu idzie, czy tutaj może, nie wiem, sama mam wyjść z jakąś rozmową, a może nie. No i bawicie się, słuchajcie, w fantastów, myślicieli, marzycieli o kimś albo o czymś, co Was tutaj bardzo korci. To jest oczywiście, słuchajcie, jeden ze scenariuszy, bo tak jak powiedziałam, te korcenie, kuszenie może tutaj być obrazowane, słuchajcie, czymś, czego bardzo pragniecie, chcecie razem wspólnie zrobić i jest dużo myślenia w miesiącu grudniu, czy to faktycznie zrobić, przyjąć, kupić, zainwestować. Wiecie, o co mi chodzi. I tak jak powiedziałam, możecie też, kochani, być w jakiejś relacji, która no faktycznie, kochani, Was mocno dociąża, jest dosyć mocno toksyczna. Być może czujecie się wykorzystani, kochani, bo tutaj również, słuchajcie, może być osoba, która fizycznie Was do czegoś wykorzystuje, a Wy, słuchajcie, poprzez takie zamydlenie Wam oczu, zamydlenie, możecie, kochani, mieć mgłę na oczach i myśleć sobie, nie, no przecież on mnie kocha. A w gruncie rzeczy, kochani, trzeba sobie wtedy odpowiedzieć na pytanie, czy Wy coś otrzymujecie z drugiej strony. Nie materialnego, tylko ogólnie, czy ten człowiek jest tylko człowiekiem, który wiecznie przychodzi, czegoś od nas chce, my to ciągle dajemy, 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 a jak przychodzi coś, czego Wy pragniecie, to nie otrzymujecie tego nazad, tak? Więc sobie na to pytanie odpowiedzcie, bo to też mogą być takie klimaty. Więc drogie panny, tych możliwości płynących z tych kart jest wiele. Wy musicie sobie to dopasować, co tutaj jest, powiedziałabym, najbardziej adekwatne do Waszego życia. Jeżeli nie, to ascendent, nie doszukujcie się na siłę czegokolwiek. Ale Wasze karty luźno mogłabym nazwać na takiej zasadzie pokusa i myślenie, czy to przyjąć. O, dobra, panienki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę cudownego grudnia, a my przechodzimy do wagi, która, słuchajcie, ma o jedną kartę więcej, tytułem tego, że tak się to wyciągnęło. Słuchajcie, W grudniu będziecie miały o czym myśleć. Dlaczego? Pewnie może któraś waga powie, dlaczego ja mam ciągle myśleć, ja już mam dosyć myślenia, mam dosyć poważnych rozmów, mam dosyć podejmowania decyzji, mam dosyć kluczenia, mam dosyć głowienia. Magda, daj mi święty spokój. Dlaczegoż? Dlategoż, moi drodzy, że jakaś osoba w waszym otoczeniu, słuchajcie, no korzysta z waszej energii, chce, że tak powiem, was wykorzystać. Wy o tym się dowiadujecie, albo że byliście wykorzystywani, to też tak nadmienię, bo następną kartą właśnie taką, która wypadła razem z tą, jest piątka kielichów. No i ta piątka kielichów może obrazować taką sytuację, że jesteście z tego tytułu zmartwieni. U co niektórych, kochani, może nawet dochodzić do takiej opcji sorry stara, czy też sorry stary. Tak dłużej kuźwa nie będzie, tak dłużej być nie może. Więc być może, słuchajcie, z bólem serca, ale trzeba będzie coś wreszcie zostawić albo coś wreszcie skończyć. Dlatego, że wy jesteście na ostrym wkurwie. Tu, wagi. Was łapie zdenerwowanie, wy się wkurzycie z tego powodu, że ktoś żeruje na was jak, kurde, nie wiem, jemioła na drzewie. Jak pasożyt chodzący, który tylko chciałby brać, brać i brać, rozrastać się w nieskończoność, kochani, ale nic z siebie kompletnie nie dawać. I wy tak jakbyście się, słuchajcie, o tym dowiedzieli, że ktoś was wykorzystywał albo ktoś czerpie z was energię, ktoś w pewien sposób, słuchajcie, nic nie daje w zamian, tylko oczekuje i oczekuje i oczekuje, że wy coś robić będziecie. I słuchajcie, i to może być taka sytuacja, że wy poczujecie tą energię wykorzystywania, złapie was w kurw, tak jak powiedziałam, i to ostry, konkretny, bo rycerz mieczy to jest takie, wiecie, nie ma już po prostu bata we wsi, wiem o co chodzi. Czy też wacka we wsi nie ma też, moi drodzy, to nie mogę po prostu za bardzo przeklinać, wiecie o co chodzi, ale przydałoby się tutaj podkreślić dosadność tej karty i waga w tym momencie zaczyna myśleć, analizować sytuację. Hello, kurde, no przecież to jest bez sensu. Co ja robię? Co ja odpierdzielam, kuźwa? Co ja z tego wszystkiego mam do jasnej choinki? Płaczę emocjonalnie, nic z tego nie mam. Ktoś mnie wykorzystuje, jeszcze się z tego śmieje i cieszy, i łapie was takie zdenerwowanie, które pobudza was do myślenia. Słuchajcie, u co niektórych wag może nastąpić też taki klimat, że otrzymacie jakiś list, który was zdenerwuje. List, pismo, czy też rozmowy jakieś o sprawach jakichś właśnie tyczących się jakichś dokumentów, czy też czegoś takiego, bo ja tutaj widzę też wagę, która otwiera zapieczętowany do niej list.
Może przyjdzie jakaś wiadomość, tak? Może otrzymacie coś na piśmie. Nie wiem, co to może być, ale takie, że jak wy to otrzymacie i przeczytacie, to kurwica was strzeli tu. Kurwica was strzeli, moi drodzy. Jest taka sytuacja, dość tego kuźwa, basta. I możecie poczuć, że osoba, czy też sytuacja, która tą jakby akcję tutaj wymusiła, to jest taka jakby opcja, że ktoś żywił się waszą krwią, na tej zasadzie, że po prostu wy tutaj żyły wypruwaliście, żeby komuś było dobrze, żeby ktoś był syty i najedzony, nazwałabym to tak, i będziecie mieć dużą akcję pożałowania, że daliście się w to wszystko wkręcić, że nie potrafiliście być asertywni, że nie potrafiliście powiedzieć nie, ale spoko, w grudniu powiecie. Przyznam, że macie mocne czytanie. Słuchajcie, ja Wam powiem tak, no lepiej się obudzić zawczasu, że z czegoś chleba nie będzie, że nie ma tutaj, że być może, słuchajcie, za dużo z siebie dajecie, nie dostając nic w zamian. I warto te porządki, kochani, zrobić, tym bardziej, że z końcówka roku, no to jest to idealny moment na zamknięcie starych spraw, otworzenie się na zupełnie nowe sprawy. Jeżeli otrzymacie jakieś pismo, jakiś list, coś będzie na piśmie, nazwałabym to tak, co Was rozwścieczy totalnie, to spoko, trudno, najwidoczniej tak musiało być, domykamy pewne tematy, słuchajcie, otwieramy się na nowe możliwości, ale nie dajcie się wykorzystać, nie wykorzystujcie, myślcie, otwórzcie oczy i przestańcie się dawać wykorzystywać, drogie wagi. Dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i przechodzimy do Skorpiona. A co skorpion będzie wywijał? Słuchajcie, u skorpiona są jakieś cele do zrealizowania i skorpion, że tak powiem, będzie w tą stronę bardzo mocno podążał. Tak bym to powiedziała. Tu jest jakaś sytuacja, w której wiecie co? Mogliście dosyć, nie wiem, albo być, ja Wam powiem tak, to się może tyczyć wszystkiego. Pamiętaj, pytamy się o związki, o miłości, no więc jakby tutaj skupiała się na razie na tych związkach. Słuchajcie, mogło tak być, że są takie skorpiony, które są po jakimś, nie chcę powiedzieć rozstaniu, ale coś w ich życiu trachło, gruchło, przestało się rozwijać, bo karta, słuchajcie, tutaj pokazująca to jest takie podłamanie jakimś tematem emocjonalnym, tak? Podłamanie, ale z tego podłamania skorpion wstał. Wstał zdecydowanie, bo przychodzi tutaj, ja widzę zakochanie, zauroczenie, fascynacja, nowa miłość, tak? Jakaś osoba mogła skorpiona podnieść do pionu, tak? Na tej zasadzie. Być może młodsza od Was. To tylko tak nadmienię, ponieważ mamy tutaj giermka, tak? Giermkowie to są młode osoby, więc jeżeli macie, wiecie, tyle lat co ja albo więcej, no to może to być nawet ktoś młodszy, ale nie musi, kochani, nie musi. To może być osoba też młoda duchem, która wniosła do Waszego życia, w którym był upadek, Dużo światła, dużo energii, dużo bardzo pozytywnych uczuć. Być może ta osoba, albo Wy sami, którzy stwierdziliście, dobra, stary, stara, dosyć już tego kwękania, leżenia, odpoczywania, ja tutaj nic nie robię, tylko leżę i właściwie nic nie robię. Czas tutaj w miesiącu grudniu wnieść jakiś nowy duch, nowe światło do naszej relacji, czy też do naszego życia wspólnego. I przychodzi taki moment kreatywności. Trzeba za coś się zabrać, trzeba coś wykreować, trzeba sprawy popchnąć do przodu. Skorpion z całą pewnością robi to, gdyż czuje do kogoś miętę przez rumianek. Może tutaj być fascynacja, zauroczenie, zakochanie, tak jak powiedziałabym, ochota, żeby zacząć coś robić. Wy macie potencjał płynący od jakiejś osoby, bym powiedziała. No i karta wiodąca na miesiąc grudzień wskazuje, drogie skorpiony, że Wy gdzieś tutaj wytyczycie sobie w grudniu jakieś cele, do których będziecie sukcesywnie zmierzać. No, wolałabym, żeby to czytanie było takie, aniżeli tylko takie płytkie na zasadzie, bo wiecie, tutaj to jest taka karta mocno namiętnościowo-seksualna, no i żeby nie było, żebym powiedziała, że będziecie mieć taką chcicę, moi drodzy, i taki stan fascynacji, zakochania i w ogóle wszystkiego och, ach, ech, że jedyne, co będziecie robić, to lgnąć do siebie wzajemnie. No oczywiście, no spoko, róbcie to każdego dnia, każdej nocy, jak tam Wam pasuje. Ale ja tutaj też jeszcze widzę taki drugi potencjał, jakby ochotę do kreatywności, ochotę do budowania czegoś. Tak jakby skorpion gdzieś poczuł, tu już wybrałem drogę, chcę tą drogą podążać, chcę tutaj coś dokonać, coś zrobić. Tak jakby Wam przyszły do głowy, skorpion, jakieś pomysły, jakieś koncepcje, zabranie się za coś, zabranie się za związek, za życie, za siebie, nie wiem za co, bo tutaj, wiecie, jest cel. Zawsze rycerz, którego tutaj widzicie, on ma cel do wykonania i on nie spocznie, póki tego celu nie osiągnie, tak? I to jest taka sytuacja, idę w to, idę do przodu, chcę to osiągnąć, kurczę, mam po prostu zajawkę na to taką niesamowitą, że nie odpuszczę, póki nie zobaczę tutaj tego, czego chcę posiąść mieć. Więc zmierzacie do czegoś, kreujecie coś, budujecie coś, wstajecie z kolan, drogie skorpiony. No dobrze, słońca. Wasze czytanko jest nieco krótsze niż pierwszej czwóreczki, bo kończy się na 21 minutach, tamci mieli o 10 minut dłużej. Nie wiem, pewnie się rozgadałam, pewnie jak zwykle, słuchajcie, tam nic innego nie robiłam, tylko zajmowałam się jakimś gadulstwem. No ale słuchajcie, i tak czasami to bywa. Myślę, że przekazy są dosyć konkretne, jasne, klarowne, nie trzeba tutaj, słuchajcie, dopowiadać tysiąca słów, żeby każdy zrozumiał, że chodzi głównie o ten sam przekaz. I słońca moje, życzę Wam oczywiście, tak jak i pierwszej czwórce, żeby Wasz grudzień, moi drodzy, był przecudownym, budującym, szczęśliwym miesiącem. Buziaki.